Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś y, pokażę wam taki poradnik do trybu, y, do gry Roblox, a dokładnie możemy już sobie przejść do awatara. Pokażę wam, jak zrobić y, nie takiego awatara, jakiego mam. Do tego nie będzie potrzebne, będzie potrzebne zero Robuxów na awatara z takimi jakby częściami ciała y, przylegającymi. Także jak macie jakieś swoje części ciała, to je odznaczacie. Oczywiście twarzy nie, tylko nogi, tors i głowy też nie. Tylko wiecie, y, ręce, wszystkie ręce, obydwie, nogi, mm, torso jest odznaczony. Dobra, zdejmiemy sobie też wszystkie ubranka. Twarzy, tu nic nie mam, shoulders nie mam. Dobra. Zdejmiemy sobie również ubranko. Wiem, że to się nie zapisuje, będę musiał zrobić redraw i dopiero... Nie, będę musiał zrobić tak. O, i mamy takiego typka. To zdejmiemy sobie również mm, swoją animację chodzenia. Nie możecie mieć ani retro, ani żadną inną. Po prostu nie możecie mieć animacji żadnej zaznaczonej. Gdy sobie to wszystko odznaczymy, to znowu sobie patrzymy i awatar jest taki. No to zmienimy mu też face na defaultową, czyli smile, na smile. A jaka będzie, jak zdejmę smile? Będzie taka sama? Nie, inna jest trochę. Taka bardziej defaultowa. Mm, czyli teraz tak. Bierzemy sobie, o, i jeszcze tu będzie y, jak zrobić, poradnik to jest jak zrobić takiego z przylegającymi kwadratowymi częściami ciała awatara, ale noobka awatara, czyli tego z takimi częściami kolorowymi. To wchodzimy sobie w body, skin tone, advanced i head. Bierzemy na ten żółty, torso bierzemy na yy, niebies, nie, torso było tak.
Ręce były obydwie żółte, a nogi były chyba zielone. Zobaczmy, czy to są te kolory. Tak, to są te kolory. I teraz wystarczy, że nacisnamy sobie R sześć i mamy przyga-, przylegające części ciała. I to jest po prostu wszystko. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, w górę, subika z dzwoneczkiem oczywiście i jakiegoś fajnego komentarza, bo będę czytał i jeżeli będą fajne, przypinał serduszka. I co? Do zobaczenia.